Witam, witam! W dzisiejszym odcinku przetestujemy najpopularniejsze naukowe gadżety z internetu. Czyli dwóch debilit testuje naukę. To nie może się nie udać, moi drodzy. <grystanie> Zobaczmy, co to są za żyjątka na parapecie, co u mnie żyje. No nie, no w Węgielku. Spalone stary z dachu To jest, mój drogi, bardzo ciekawy globus, który chyba tu zwrócić. Co zwróci... może być ciekawego w globusie? Zwrocik będzie robiony, jak po dobrej imprezie, bo kosztowało to w. tyle, ci mogę powiedzieć, bo Młowa chyba globus. 800 albo 900 zł. O ku... A to się rusza, stary w środku samo. Bo to jest globus, który cały wieś. czas właśnie utrzymuje pozycję. I nie wiem, czy to jest na prąd, czy na co, czy na nie wiem na co. Aha, bo to jest. Aha, bo to jest. Bo to jest w środku jakaś kulka i zobacz, można zrobić na przykład coś takiego. Patrz. I to cały czas utrzymuje pozycję. No, to jest fajne. Czekaj, nagram. No, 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 no. Do no do właśnie ]owania. to na filmie zajebi się wygląda. Patrz, pokaż, weź tak poruszaj, poruszaj. Kur a nie, no fajnie to wyglądasz, Sedzę. Hmm, no fajnie to wygląda, nie? Tylko drogie straty. A bo tam woda jest w środku po prostu. Tak. Kurwa serio, nalali do globusu wodę i. Tam. Aha, to się nie wkłada to się To tak... po prostu wkładiesz na to jak posąg taki, nie? Jak taką figurkę? Aha, to, tak. Czyli. Dobra, no myślałem, że to bardziej skomplikowany sposób jest stworzone urządzenia. Tam po prostu jest nalana w pewnie w odpowiedniej ilości Dobbym woda nie z tego co słychać, ale zobacz jak to ja Wie, że ziemia się z taką prędkością kręci no tak, to nie i... <grym> <ich>. <grym> o odwróciliśmy, a nie, nie odwróciliśmy, właśnie nie da się tu odwrócić biegunów, czyli to jest dobry nobus. no a jak zrobić odwrócić odwróć biegun kurwa w tym Biegun północny. No i co? Ty odwróciłeś. No i chuj teraz człowieku na. A teraz, teraz się zje, teraz się je. czy nie? Nie, dobrze. To zwraca do Pingwiny kurwa, giną na Antarktydzie teraz. Nie, szczerze bardziej fajnie, znaczy tak fajnie to wygląda. najfajniej jest właśnie patrz, jak weźmiesz sobie to do ręki i zaczniesz tak obracać w różne no. strony, to taki fajny efekt daje, to cały czas stoi w miejscu, nie? Przestaniesz się jakieś kręcić, co czas się kręcił? Nie, bo to imituje naszą. Ej, może to faktycznie jest tak zrobione, że imituje Ziemię i to się obraca w prędkości Ziemi, jak to nic tym nie nic z tak. będziesz robić. ha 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 No, dopowiadam temu, kurwa, za tą cenę trzeba dopowiedzieć jaką historię do tego. No, w sekundę, cię. muszę coś zweryfikować, bo mam wrażenie, że Dobrze. coś jeszcze jest z tym, że to nie jest wszystko, tak. że to nie jest tylko i wyłącznie to, tylko coś tu jeszcze jest Dobrze. Krytyk ćwiczer. Teoria jest taka, a znaczy, to nie jest teoria, to jest informacja ze strony, że to posiada en energię solarną, to się żywi. Teraz odpalimy światła nasze na full p, -te, weźmiemy telefony, nimi też poświecimy. Ja nie wiem, czy to w ogóle. Z... Nie ruszając tym teraz, nie trząsąc stołem, czy to się zacznie ruszać, bo wiadomo, jak to z filmikami y promocyjnymi bywa. O, za to. Się. Się. I, zapal I teraz zapalę światła i zobaczymy, czy to... Tak, zaczyna się ruszać. Co ty pierdolisz? Okej, okay, czyli w dzień w świetle słonecznym, no to jak zaraz to... się czyli jeżeli postawisz to w świetle słonecznym, to to się całkiem nieźle... No, przyspiesz, fajnie się what to kręci. what the okay. fuck? Czyli to ma sens w dzień. Ciekawe, czy jeżeli to się naładuje w dzień, to to świeci później w nocy, znaczy, kręci się też później w nocy cały czas? Nie wiem. I tego pewnie nie sprawdzimy, bo nam się nie chce. Fajne. To Rozumiem jest. trochę, czemu to tyle kosztuje. Tak, I nie mam no pojęcia już teraz. I w jaki kupam. sposób to działa? Nie potrafię tego zrozumieć. No, ma tak tam mi. jakiś pewnie silnik, no nie będziemy, to nie jest kanał ku... co jest w środku i nie będziemy jest tego Jest na YouTube, jest What's Inside. Ale w sensie, no właśnie. ktoś na pewno to sprawdził, Boże, także. Ale będzie tutaj teraz. I w ogóle jeszcze na stronie można kupić cały układ słoneczny. Wszystkie planety, jakie na naszym układzie są, więc możesz sobie taką wystawkę zrobić, która by kosztowała akurat 50 tysięcy pewnie. Więc jakbyś taki układ solarny sobie w chacie postawił dla jakiegoś kurka milionera, to jest zajebisty na chatę, nie? Moim zdaniem. Szczerze, zajebiste. W sensie fajne. jeden z nielicznych itemów, który jest, nie wiem, kurwa, jak on działa, ale działa i jest fajny. W sensie no. rzadko na tym kanale mamy coś, co jest fajne, fajne i działa, fajne. ale spotykamy takie rzeczy. I to jest jedna z nich. Yy, dogrywam jeszcze update, bo tak się złożyło, że postawiłem ten globus tutaj przypadkiem i świeci na niego taka zwykła lampeczka i on się tutaj Całkiem fajnie obraca na tym parapecie. Nie na no, zajebiście to wygląda. Nie? Fajne, fajne, fajne. To jest y, jakiś pojemnik z kulką, który jakoś działa, jak to zaraz zobaczymy. Widziałem to w każdym razie na filmikach, jak robiłem research, ale jak to zadziała, to się zaraz okaże. Otwarcie to największy problem na początek. Nie, to trzeba... A to jest how it works, Czekaj, co to, to jest? Tricks. Albo z tym można triki robić A, nawet jakieś. Okej. Okay. Wow, było to widać, było to widać jeszcze raz, bo to efektowne otwarcie było. Wygląda A, jak, tak. jak jakiś oświadczony pierścionek. Jak no, nie, kurwa. Patrz, no nie dotykaj. Chciałem się oświadczyć, kurwa, żeś się ja. i, kuj, w to. Very strong magnet. <Kristen> Naprawdę. na. z na od... paczkomatem wysłałeś? Magnez, no, dymowy do paczkomatu zamówiłem. Cel, kurde, magnesuje się. Coś tu do środka wsadza? Może po co... o, nie ruszaj, kurwa, ja chcę nagrać to. Nie rusz. Bo to chyba fajnie dość powinno Wpadnie. wyglądać. Teraz. Co? <g semanas> że tak wolno przechodzi. Ty Weź do to się magnesuje. Jak? Jo, bo... A, bo mamy tutaj metalowe ten... To. Że tak wolno to przechodzi. Weź jeszcze a pokaż. No właśnie chyba o to chodzi z trikami, że możesz to w środku zatrzymywać. Ale jak to zrobić, żeby to nie wypadło? No właśnie o to chodzi, żeby Master Trick, kurwa, patrz, tutaj było. A, tu jest wzór na triki, no tak, no kurwa, Odbija? R równa się mc kwadrat. rozumiesz o co chodzi. Trzeba odbijać? Learn something amazing. Czekaj, jakby to zrobić? Pokażesz jeszcze raz, bo nie nagrałem tego. Do... <śmiech> <śmiech> to nie ten sposób stary. No patrz, patrz, patrz. Czekaj. Patrz, patrzysz. O, teraz chyba dobrze nagram. o. Widzicie, że wrzuca się tą kulkę do środka i ona tak wolno przez to przechodzi, nie? Ej, teraz fajnie zrobiłeś. Pokaż, no. teraz to fajnie widać. Czekaj, nagram. No, Zobacz, Będę nagrał teraz. O, to jest. teraz to fajnie wygląda, no. Yo, ale to jest naprawdę satysfakcjonujące. Chcesz słuchać? Chcę, no. Wrzucam. Faktycznie jest to satysfakcjonujące. Taki lejek, o, chyba tego słowa mi brakowało, że taki lejek to jest, taki, no. kurwa, takie gładkie. Keep away from phones, keep away from watch, do not consume, keep, away, keep, from keep away from co? I tutaj jest nap napisana cała teoria tego, zapozujcie sobie, sobie stajecie bo mi się nie chce. Nie, zajebiste, w sensie Odro bardzo fajne. to przykleić. O kurwa. O, nowy wyjdę, ciężko się odkleja. Co? O kurwa, nie. O kurwa, nie cenię lodówce. No i oj, o kurwa. Kolejna dziura, to Kolej, będę miał pamiątkę na lodówce. Ej fajna taka kulka. Fajny magnes. ale to... się kręci, ona się kręci, no. patrz. Fajny ten magnes jest tak. no. To no jest... jakąś kulkę wziąłeś? Kulka jakaś. No wszystkie te naukowe, nie wiem, co ci naukowcy mają kurwa, z tymi kulkami, no. Wymyślili koło i kula wielkie Michalo. Nie wiem na czym to ma polegać, to widziałem film, ja na filmiku jakimś, że to fajnie wyglądało. Jest jakaś podstawka kręcąca się, to. a, no na tym to polega. Nie, to chyba po prostu tylko fajnie wyglądać i tylko, tylko i wyłączy tyle. O. To nie było w pudełku żadnym? Tak po prostu? Nie, tak przyszło. Połóż na stole, bo na stole fajnie wyglądało. O, no i w ten sposób se to tak fajnie pidżet wygląda. No trochę spinner. taki to spinner. spinner. A to się w nieskończoność będzie kręcić, czyli, tak, to, bo no. już się ku... długo się kręci. No może faktycznie, może na tym to polega, że no, poza, to fajnym, poza fajnym wyglądem może to, to jeszcze się kręci nauka? w nieskończoność. Ty noś 23 sekundy nagrywam przebitkę i to się cały czas kręci. I, to I w takiej poważa. samej prędkości. Ja możemy z jakiś magnes, to się napędza cały czas. Doczekamy. No, na razie minęło 30 sekund i to się kręci, ku... A samo z siebie. Ej, to się cały czas kręci z taką swoją Nie, już spowolniło chyba. A to wygląda w kamerze tej na telefonie, przynajmniej, wiesz jak? Jakby tak woda obtaczała tak. to taka czarna i tak, tak się przelewała na dół, taki wodospad trochę, tak. nie? Można by takie akwarium zrobić, takie kształty, żeby rybki tak miały. Ku... Żeby <grym grym> miały fazę. miały fazę, trochę. By się kręciły sobie, wiesz. <grym> że jak się je spuszcza do kibla, to tak samo się kręcą. Bo co? Chyba tyle, no. czy to jakaś nauka na tym, stoi, za tym stoi? No nie wiem, no to to mówię. Kuchu, Ej, to jest od góry jeszcze lepsze, patrz. To jest no hipnoza, ja człowieku. Jakby to było czarno-białe, to była hipnoza, patrz. Teraz, teraz kupisz mi piwo. Kupisz mi piwo i... Mnie to obchodzi. Kupisz mi piwo. hipnotyzowałem, cię. Idziemy no. kupić piwo? <laughs> Biała. Ten piękny karton skrywa w sobie urządzenie, które jest, jest kulką. Perpetuum mobile. Więc uwaga, widzowie, pokażemy Wam teraz perpetuum to ty mobile. Ty chyba jesteś łatwowierny bardzo, bo ja wiem jak to działa i widzimy, Ja jak też wiem jak to działa, bo oglądałem filmik, który się nazywa Science Gadget, z którego ja podjętaliśmy ten film. Odcinek, daj, Serio Blołek to miał, ale gość. No jak wszystko, co my już mieliśmy. No właśnie, on jest szalony. Gość kom komentarz napisze pod tym odcinkiem, ja już to miałem dawno temu. Blaek Pisz na komentarze, jak się nie... Kaluta napisze tak. tak. Kura, kiedy to GTA 6 wyjdzie w końcu. Adres denko napisze daję dwie dechy za to. To by był fajny event. Gdyby tak się wydarzyło. Aha, widzę, że zna... Nieprawda, to nie jest żadna jest USB... Dalaj. No jest na no USB tylko. Kurwa. Ej, to w ogóle nie można tego... No szacun za ten item, nie? Nie można tego tak postawić, bo... Aha. Co kurwa? No, tylko tak trzeba. Czemu tutaj weź ten kabel, wypierdaj z tym głównym? Tu Ty mam fajny kabel. Aha, no spoko. Pięty już. Nie wiem. A bolebiam na baterię. Dobra, jak napiszę, tak. Ja to miałem dawno temu, ale na baterię. No poka teraz. to no ale perpetum mobile. Tak jak mówię, no bo to tak i... trzeba. No ale główno. Trzeba włączyć to. Nie Hot Wheels czy co to jest? Jak to kurde? Bloj, jak napisz nam, jak to stronę. <laughs> Weź instrukcję, zobacz. Dobra. Aha. Czy to faktycznie nie jest naładowane? Trzeba naładować. Zasadza za kulkę to działa dobrze? No dawaj to perpetum mobile. Ło, kurwa, Ale faza. No co i to Zalewiste. automatycznie. działa rączki, mam tutaj. Rączki mamy tutaj i wszystko śmiga. Ty kilka jak się wrzuci, okej okay, czyli wszystkie jak się wrzuci, to jest tak. fajne. Ale se napierd... Nie, one się Aha. wytrącają, stary, to nie może być kilka. No co, no działa to tak, że tu jest jakiś magnes, wsysa kulkę i wyskakuje z Nie no, co no, wygląda to zajebiście, tą... śmieszne. Teraz możesz to wyłączyć i... No i chyba i wyskoczy <laughs> se. A jak teraz tak No właśnie. O! o Ale trochę podrzuciło. No, ale to samo, możesz wrzucić i... No fajnie to wizualnie wygląda, ale skoro wiem jak to działa, to już nie robi takiego efektu, wow, nie? Skoro wiem, że to działa na prąd, na jakiś tam magnes w środku pijemuje dzikie węże i tak dalej, no to, to trzeba. To jest silnik Sterlinga, wersji dość miniaturowej. Kim jest I... Sterling, co zrobił? Pójj mów, jest ten sam ruchomu? Mam ci <laughs> Dokładnie tak. Wiem tylko tyle, to, że to jest? zmienia energię ku... A cieplną w mechaniczną, ale... Szamo, samo Samochód! Więcej... Siamo... Xiaomi! woda niby wchodzi. Do dupy, kur... To się w dupę wkłada? Nie, nie wiem, jak to działa, nie chcę wyjść na debila, bo nie lubię się powtarzać, a wyszedłem na niego niejednokrotnie, więc nie ma się co powtarzać, ale zmienia to energię cieplną, w tym przypadku parę na mechaniczną. Pociągi tak na przykład działały, do pie... do pieca i czu-czu, kurwa, jechało. Co trzeba odkręcić? A czy to odkręcać? Może no, nie instrukcję sprawdźmy, może tak. Bo generalnie to jest taki przenośny silnik, bo go się nakłada na kubek. z piciem. Nie wiem, pochwój, to taki eksperyment po prostu tylko i wyłącznie. Zdziałaś to znowu? Bo nakładasz to na kubek z ciepłym wodą, przykładowo, doceniać? gorącą i powinno napierać sobie. Więc mamy gorącą wodę, no i stawię. Zobaczymy, że zacznie trybić na silnik. I to nie niezły silnik, Nie ja Jesteś pewny, sterlinga. że tak to ma działać? Nie wiem, ale znalazłem na Google Grafika właśnie, byłem w kuchni, fajne zdjęciem Silnik Sterlinga. Myślę, że każdy z facet facetów posiada ten silnik. <śmiech> <śmiech> Parabu. Pociąg w ruch, badu, Nie działa No nie działa Niezły sterling miał pomysł, ty. To jest ten, to jest ten cały sterling? <grywa> A może trzeba go, patrzeć? wiem, to trzeba mu ro... No kurwa przecież jak o. silnik ma się odpalić, jak nie ma rozrusznika, trzeba go kurwa. No i działa Widzisz jak zapierdala? Chyba właśnie to ale... Nie, ty to jak... był żart, poczekaj, to był żart Nie, on na... Fala, stary, ja powinien zostać kurwa konstruatorem samochodów. Ej, naprawdę tam w środku się to rusza, no tak, widzisz? Tak, dobrze, no kurwa, widzisz, mój umysł w ostatnim momencie stwierdził, że kurwa. Przecież, jak, jak wsiadam do samochodu, to on nie działa co? Jak wlewam paliwo do samochodu, to on nie działa. Trzeba go kurwa. Iskrem mu dacie jakąś, nie? I co? I teraz ona się Nie, to był się, żart, to jest niemożliwe, że to... Się, no kurwa, no. Zajmimy to z tego. No i przestanie, przestanie działać, zobaczysz. no mówię że jak się skończy energia, jak się skończy waha, to przestanie działać, nie? Ale waha no póki co jest. O, widzisz? Przestaje się kręcić. No i teraz go zatrzymaj. No, zrobimy eksperyment. Co, dodam mu mocy? No, no dawaj sprawić, zobacz, czy, czy zwolni, czy przyspieszy. O, czekaj, co się dzieje z tym? Przyspiesza czy zwalnia, bo nie wiem teraz. Przyspiesza. Przyspiesza. No. O, zła jak Ale To tak naprawdę. FOMAXa robi. No i właśnie tak to się śmiga. Magnetyczny glut niemagnetyczny, ale. Slime. Nie no, slime. Magnetic display. Slime, ale taki ten. To jest generalnie jakaś substancja chemiczna, która nas wyżre na mordy, jak sobie ją nią polejemy. Tak? Nie, tak szczerze, to nie wiem, co to jest za substancja, jakoś aferofluid Nie wiem czy to jest substancja sama w sobie, czy no to po powinno prostu się... nazwa własna. To Ale... nie? Mam no, tak. nadzieję, zrobimy jakieś piranie na filmie. Co to kurwa, to, to jest... Nie wiem, możliwe, że to wygląda jak gówno, bo to akurat zamówiliśmy z Chin, nie z Amazona. Z Amazona były fajniejsze rzeczy. Działa, to pokaż, czekaj, czekaj, czekaj bo już nie można zmarnować kontentu i pierwszej reakcji, co nie? Pierwsza reakcja na domek i kurwa, pokaż to. No nie widzę, bo zasłaniam. Się. Ty widzę, ty ty się do kamery widzą. No. no i co się dzieje, co? Patrz. Tu? Patrz. Na magnet Zdziś. działa. Ja tą kulkę wezmę. Wiesz co było jeszcze lepsze? Bo to akurat mówię, ta z Chin jakaś, ale na podstawie tego ferrofluidu, właśnie. Na podstawie twojego mózgu można podnakręcić podwójne. <noise> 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 dziękuję. O kurwa, żeś wymyślił z tą kulką, że jeszcze mocniejsze no. jest to. O, teraz to kurwa, pięknie to robisz. Zajebiste. Aż, ole, kurwa, wsysa ty, piękny mózg człowieku. Zajebiste. O, ole, wsysa, kurwa. Venom jest. To jest część Venoma w środku stary To chciałem dokończyć już kurwa minęło parę U, w 30 chwili razy mógłbyś, ja. że można z tym kupić głośnik, w we drogi. Puszczasz muzykę i w rytm muzyki te młode jeżyki napieramy. I to wtedy jest fajne, i to jest kurwa pojewane. A to, to takie wiesz, no możesz sobie to właśnie magnesik przyłożyć, się pobawić. Ty daj pan, właśnie, bo ja nie wiem, takie jak, to uczucie. No gówniane szczerze. To jest przenośny mikroskop, mały kids, kids microscope. Okay. Dla dzieci, czyli. Czyli nie będzie Ci działać nie oczywiście, <laughs> klasik. Kosztował dość niedużo, aż jak na mikroskop pewnie. Tak się prezentuje. No mają fajny, hello kitty, hello, Co hello. Aparat, hello kotku, witam, witam. już on tutaj, to on? A, to już, tak? To tutaj, taki zoom. To jest do palenia tylko. To no, nagram. daje jakoś, naprawdę. Czekaj. Można tym nagrać filmik? Czy muszę, kurtka, tak nagrać? Jest karta pamięci, no ale z drugiej strony nie ma ostrości, nie wiem, jak ją wyostrzyć. Czy to jest gówniany aparacik, po prostu, a nie mikroskop? Kurwa, to wygląda jak termowizyjka co najwyżej, a nie. To wygląda jak gówno, od tego, coś nie jest. To, to wygląda jak termowizyjka, bo taki chłowy aparat. Okej, okay, super. Siostra, kurtania, aparat. A właśnie, jak tu wyostrzyć? Może trzeba blisko, żeby makro. O, no widzisz, Powłóżmy A... kartę pamięci i. I ten. foto, zrobimy, tak? No, chyba foto. Działa to najbliżej tych telefonów, co mieliśmy chińskich, takich kurwa, dziwnych, nie? Ale, no faktycznie, da się włączyć nagrywanie. Tu nie ma nagrywania. Nie, to, to zdjęcia. A i tu się robi zdjęcie. No to, jeżeli się zrobiło zdjęcie, to właśnie je w tym momencie widzicie i ono jest takiej jakości. Tak Ale przybliż to. Tak wygląda właśnie podgląd tego. Natomiast można to przybliżyć razy cztery maksymalnie, i wtedy wygląda to zdjęcie w ten sposób. Ale jeżeli przybliżymy do tekstu to, to wygląda na przykład w ten sposób. Aha, bo to tak się przykłada. Można tak na przykład też to ja zrobić. To nie znam, nie tak byśmy oku... No dobra, to jest tekstura Czekaj, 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 dawaj telefon. To jest tekstura stołu. Szkoda, że nie można nagrać w tym filmiku, więc nagrywamy to teraz. Jak wygląda tekstura stołu? Okej, ci to weź jest dość poddal, inteligentne. Weź no jak oddalasz, to jest taka chujowa no, jakoś tak? jak rozmazana. Jak przykładasz. O. Weź liścia. Tak, do tego liścia, Patrz. którego dzisiaj mieliśmy. Liścia. No na liście widać. A, bo skórę, pokaż skórę. Yo, od palca okay. tutaj, palca. Ty, bo mi skopiują, kurwa, face ID. Dobra, dawaj telefon. Kur... Ale mam brud pod tym. Mam jakiś włosy pod skórą. widzisz to? No. no rozumiesz to? Patrz. Yo, zdjęcie. To jest a mój palec. teraz tatuaż, palca? tatuaż. O no, to też jest dobry pomysł. O kur... pierdolę! Czekaj, ja zrobię zdjęcie ci tatuażu. Stroję tak, jak on wygląda, tak. No, no, rozmazany główno, wiadomo. I teraz jak przybliżę na maksa, to o, tu jest tatuaż, włos i skóra. Robię Ej, foto. Nie. nie, no dobra szczerze, to jest spoko ten mikroskop, no. jak takie... No, włosa widać. Ty, nie, no, telewizor, to, to okay. telewizor, piksele chodzi. No, Piksela, o no. Tu jest na przykład remote. No. I mm, bierzemy, o, widać piksele. No na czarny nie ma, nie? Tylko na tym kolorowym. A weźmy, dobra, mam propozycję, wodę. No wodę z kranu, woda? a nie taką... A jaką? Że się rozlej ją na, na białe, na przykład na to. A, no, dobra. Na to rozlej. ale eksperymenty, kurwa, społeczne. I przyłóż do tej wody. Czy tam będą jakieś żyjątka, kurwa? Na, na pewno. Na pewno będą żyjątka. No nie no, nic nie widać stary. No nie no, to aż tak bardzo ta nie przybliża. Ta woda nie ma żyjątek, bo Weź kurwa z kranu wody. Nie, nie wiem. Nie będzie to działać, ale możemy to spróbować. Działa być, tylko trzeba by było z zewnątrz taką deszczówkę. To mogę z parapetu kurwa Jest tam woda jakaś? Jeżeli się zrosiło coś. Nie, jest totalnie sucho. Ale wziąłem brudu, ja się serce. zobaczmy co będzie. Zobaczmy co to są za żyjątka na parapecie, co u mnie żyje. No nie no, węgiel, kur. Spalone stary z dachu opony. Więc tak wygląda mój odcisk palca z, z, z. No co, no to jest smoła, kurwa, gdybyśmy palili w domu po Woda, mam pomysł. Chodź. Zdaj patrz tej mój skranu. gacie. O, jest! Wreszcie go zobaczę! Tak jest! No dobrze, więc to jest twoja wymarzona woda z kranu, ale to, to nie jest będzie woda z kranu. No nie no to nie będzie widać, że ją tego. on takie coś widać. Powinna być woda z beczki. Wą, nie, było, no bo to pianki. nie jest, bo to jest... Ku... Tak jak ci mówiłem poza nagraniem, bo się nie nagrało chyba, ale to tak jak w biologii kurwa żabę rozbierałeś i wody takie szkiełka są i to wtedy tym prawdziwym mikroskopem działa woda, a takim powiem, to wiesz, pomarańczy sobie nie zobaczysz. Dlaczego nie widać ona się świeci. Może za blisko, czekaj trochę oddalę. To, U, ale tak wygląda. Ale włos tam jest, widzisz po prawej? No, z, kur... z mi z włosem sprzedali. Można sprawdzać w restauracji, czy nie ma włosa w jedzeniu. No teraz, o, o, to jest ten też. O, te ratowanie wygląda jak Yo. kurwa. With, with, with. Ta struktura stołu jest najfajniejsza. Zobacz, jakie żyjątka są tu. Pa, żyjątka mam w stole. Fajna rzecz. I no wszystko ok. no to było kids. Najbardziej kids Microscope, więc jak dla dzieci... Nawet my kur... się tym nawet nieźle bawiliśmy, także albo jesteśmy dziećmi, albo jest to całkiem dobrą zabawką. Co to za piasek jest? 3D sound, To jest wahadełko takie jakieś, które ma tworzyć przeróżne kształty albo coś. No nie wiem, szczerze to, to akurat tutaj, a propos tego przedmiotu, zrobiłem najmniejszy I research też. wiedzowy tak zwany. Jeżeli chodzi o gadżety naukowe, to akurat nie potrzebujemy wiele researchu, bo się na tym znamy, jak nikt inny. To jest piasek? Czy normalnie masz kółki? A ty to, to ja sobie do budowy to dawaj Cement. Kurwa, z tego robimy, we to normalnie, Hatę. na go? No jak? Ja no, sobie ja piasek. Tak do środka. bo Jezus, tak jaka tak skomplikowana je. budowla jest tego prawdopodobnie. To, to tak tu się cikier. wygląda jak metron. Jest jakieś grabki Trochę. do tego, czy coś? Co to jest? Jak to skonstruować? Mój drogi, teraz kupisz mi piwo. Mnie to obchodzi. Kupisz mi piwo. Wahadło. Zostaw suba na kanale Śpimy, bo chcemy przycisku. Zostaw suba na kanale Śpimy. Zostaw suba na kanale Śpimy. 100 tysięcy potrzeba tam jest. Dobra, co ty, ale sam ty sam już piwo. kształty robisz z tego. I co, to tak się robi i się samo robi? Nie, no to tutaj trzeba. Ale to już tak zamontować? No, nie, na tym na chyba, patrzę. No bo co to jest? To jest faktycznie do wyrównania piasku? Chyba tak. Żeby zaraz nie było, że kur... Coś odjewaliśmy głupiego jak zawsze. A czemu nie masz tego? No patrz, to. A coś jest nie tak z tym piaskiem, za mało go jest, żeśmy wysypali nie, nie chyba. Nie jesteś po prostu, chłopie Nie reformowalne. Niemożliwe, no to staw lepiej. Ten pałąk, kurwa, jak od wiadra jest wygięty jakoś, nie za mało. Wygnij ten pałąk. Dosyp piasku, kurwa i chuj. Zaraz pójdę pod drzwirownie. Nie, no, mamy jeszcze piasek przecież, jeszcze je tam jest. Wysypać? No, a, no to pewnie, że tak, to cały trzeba tu wjechać. to cały trzeba dać, to pomogę. O, no i teraz to się ma sens i teraz Właśnie to ma. No, chyba o to chodzi, właśnie, że cały, i teraz to można dobrze wyrównać. No, czy to się wysypie? Ja wiem o tym, że się wysypie, i o to chyba chodzi. Sypia, jak pój, by... zaraz Dysona przyniosę i to wciągniemy. No tak, tak, ale o to chodzi. Patrz, tak, to musi być chyba aż tyle tego piasku, żeby to tak równo. Nie wiem, my kuczę głupi jesteśmy w układaniu tego, mi się wydaje. Coś jest nie tak. Coś tu jest nie tak, ale z nami chyba. No dobra, chuj w to, no co? Takie coś, coś jest, tak? Póki co taki wzór. No i to nadal nie dosięga do tego piasku. Nie, bo, A, bo, się bo tu, teraz tu się coś poje pojechało. Pan jest mitem. O, no i teraz, no i Light Push. No ale zajebisty Light Push się odjechał, może jest. tak. Nie, poczekaj, to zaczyna zataczać koła, to trzeba dać mu czasu, spokojnie, zaraz się rozkręci. Nie, no i gotować. No dajmy mu gotować, patrz. No i co, no i taki naukowy przedmiot. Naukowy no, bełko, tak zwany. Ale to kręć się w kółko, kupa. I zaczyna piwo. No kurwa, faktycznie. No i. Nie no gówniane, ale ten piasek jest przyjeb***y, na tych filmach tak. to zawsze lepiej, lepszy jest ten piasek ten Zawsze jest ten jakiś... na piasku dalej no. sypali, soli kubami. Poza tym jak zda tym, tym tworzyć kształty? No i co z tego? No puścisz, to to, to, to się rusza tak, jak sobie obrócisz no to się kręci w kółko I nawet nie dotyka se... Krzywo to robi w ogóle to wszystko, do dupy to jest i tu no. wypada cały czas, nie no, albo my jesteśmy pierd**ięci Czyli z ja tego to... Dysona wciągamy to i wyja... tak. no. Pokaż, no to zobaczymy jak to działa nie. Ich den Fiasken.